Ten zakit od samego rana idzie na północny zachód, więc jest szansa, że w Łękach, jak dojedziemy, będzie takie słoneczko. Ale prognozy nie są najlepsze. Zapowiadałem burzę i silny wiatr. I tłoczno na startowisku. Ale jedziemy się spotkać.
Mało nas tu.
Próbujemy się zapakować.
O, no udało się.
To są tandemowe glajty.
Ściaśniam, ściaśniam. Mamy to.
Bumat, jedziesz z nami?
Jeszcze jadę, ale nie wiem, czy nie wypadnę.
To już prawie jak lokalesi.
Dobrze podlana.
No właśnie, mokro jak diabeł.
Kurde, dopiero po 11.
A, bo teraz zepnie się razem, dobra.
Ustawiłeś kask?
A ty co?
Też trzecia seria.
Jest tak 20 osób w kolejce.
Ładować się.
Chwilę przytrzymaj, chwilę i powolutku rusz. Dobry.
Boćki ruszyły.
Dobry. Wyżej ręce. Tylko jedna się.
Nie jesteśmy na Antarktydzie. Prawie 30 w cieniu. Ale chłopcom jest trochę zimno. Nie wszyscy lubią upały.
W nocy jest zimno, fajnie.
Zimno, no. Historyczny dzień.
Tak zrobię. 1,31 i jeszcze 4 doszły, to 35 na ten moment jest. I tam widzę Tak, jeszcze tam jadą.
A już czterech poleciało.
Tam mazarnie ruch. Dobry, przyhamuj, przyhamuj.
To trzeci!
Ruszyły się. Czy to dobry znak? Dojdę do tego kumulusika, czy nie dojdę?
Chyba się rozpada. No i tyle by było na dzisiaj. Trochę rzeźbienia. Wracamy albo czekamy na zwózkę. Piękna łączka. Tam jest rzeczka, wzdłuż której wrócę do Łęk. Tym razem dużo przyjemniejsze miejsce do składania. Piękna łączka po sianokosach w cieniu. Można się delektować przyrodą. A na niebie nikogo. Warun dzisiaj nie najlepszy. Moje rekordowe chyba pakowanie 12 minut, bo jedzie Jarek, żeby mnie zawieźć na startowisko, bo jeszcze może da się polecieć. Jest 15 w kolejce. Mam nadzieję, że jej przeze mnie nie straci, ale nie wiem, czy ja się stąd wydostanę. Tam jest droga, a tu jest kanał. O, jest ścieżka. Uff. Przedrzeć się przez pole tylko. Nie odleciałem za daleko. 10 minut samochodem, ale dało się poćwiczyć. Takie niewyraźne kominy, dość szerokie, bardzo delikatne. Tam od strony Łodzi piękne kumulusy. Tu nad Łękami czysto, to często się zdarza. A tam północny zachód, już się buduje front burzowy. Takie piękne chmury, a nie noszą. Jak widać, nadal zainteresowanie duże, choć na niebie nikogo. Wszyscy zlatują. I jeszcze tandemy, a linia kasków potężna. I mój.
Skryte marzenie Macieja.
Ja bym chciał chociaż wystartować dzisiaj. Powoli. Wolniej, Andrzej. Do góry ręce, do góry! Ruszasz, idziesz.
Dobry. Dobry.
Tam już błyska.
Nie, no czemu ja nie widzę? Widziałeś błysk?
A tu się zastanawiają wszyscy, czy jeszcze lecieć. Jak wracałem z pierwszego lotu, tam budował się front burzowy. A teraz mała zmiana, bo stamtąd zniknął, a pojawił się na wschód od Łodzi i idzie ku nam. Jak wrażenia?
Przepięknie.
Przepiękne widoki. Jak pan się czuje w tym ubiorze?
Błysk. Błyska się. No, coraz cieplej.
A pan na co czeka? Na co pan liczy?
Poczekam na windę.
Na windę. Słuchajcie, jesteśmy na łące, ten pan czeka na windę.
Prawa, hamuj ją, przytrzymaj ją, przytrzymaj, przytrzymaj prawa. Nawet przez sekundę nie było piknięcia.
Kurczę. Aż tak. Patrz, te chmury takie niby, nie? Burza straszy, więc uciekamy.
Jakie ryby dzisiaj brały?
Jak halabardnik wygląda.
Sumy, duże sumy.
Duże sumy.
Po 50.
A to zjawisko, czyli deszcz niedolatujący do ziemi, to wirga. A to to burza i ulewa.